Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Sia lodato Gesù Cristo. Kochani moi, jesteśmy cały czas w Brzezinach. Pozwoliłem sobie właśnie zarejestrować ciekawą rzecz dla mnie osobiście, ponieważ dowiedziałem się w czasie tych rekolekcji o mistyczce, która pochodzi tutaj z tego miasta. Ale najpierw przedstawię naszych gości. Carissimi, questo momento molto importante per me, perché come l'avete visto, ritiro spirituale qui a Brzeziny, ma qui ho conosciuto, mi hanno parlato di una mistica, di una signora che è proprio nata in questa parrocchia, ma sono qui con gli ospiti. Jestem tutaj z, proszę się przedstawić, pan Michał Gołąbek, dyrektor szkoły podstawowej, tak, tutaj, oraz pani
Michał Gołąbek.
Elżbieta Pietrzak.
Elżbieta Pietrzak. I pani należy do e, wspólnoty jakiejś, tak?
Tak, grupy Świętego Ojca Pio.
Tutaj w parafii.
Nie, w klasztorze mamy grupę.
W klasztorze Ojców Franciszkanów.
Ale działamy tutaj, organizujemy.
Jaka duża grupa?
No jest niewielka, modli się dziesięć osób, ale od dziesięciu lat już.
No to właśnie, na każdy rok jedna osoba.
Trwamy.
Mhm. Więc, ale chciejmy właśnie te wszystkie grupy modlitewne, jakże bardzo ważne są, abyśmy właśnie gromadzili się w tych wspólnotach wspólnej modlitwy. No i rzeczywiście święty nam pomaga. Oni, oni naprawdę święci przychodzą i wstawiają się w tych naszych intencjach. Allora, come l'avete visto, sono queste due persone. Lui è direttore della scuola elementare qui a Brzeziny, ma lei anche eh, abita a Brzeziny, ma partecipa al gruppo di preghiera di Santo Padre Pio. Quanto dicevo, ci sono dieci persone in questo gruppo, in quella parrocchia dei eh, frati francescani che sono in questa città. Ma io ho detto, importante, importante avere eh, proprio questi gruppi nelle parrocchie, perché i santi intercedono per noi. Proszę powiedzieć pokrótce um, o tej pani, ta mistyczka, imię Barbara Klos.
Hanna Barbara Otylia Klos.
Anna Barbara Otylia Klos.
Hanna, tak.
Proszę powiedzieć e, pokrótce o jej e, życiu, o jej, jej życiorys. Allora, Anna Barbara Klos, eh, parliamo qualcosa della sua vita.
Ona urodziła się w Brzezinach, tutaj niedaleko nawet kościoła, jako w rodzinie bardzo wykształconej.
Głośniej.
Ojciec między innymi zakładał szkołę kupiecką, czyli pierwsze liceum w Łodzi.
Jakie to były lata?
To ona urodziła się w tysiąc dziewięćset drugim roku.
Allora, lei è nata nel millenovecentodue in una famiglia benstante, perché suo padre ha anche, diciamo, fondato le scuole elementari qui.
I jej ojciec, urodziwszy się tu, przeprowadzili się do Warszawy, ale tu przyjeżdżali zawsze na, na wakacje do Brzezin. W wieku...
Sono nati, loro sono nati qua, ma poi si sono spostati a Varsavia e da Varsavia venivano sempre durante l'estate. Da Varsavia, mamy do Warszawy niecałe sto kilometrów chyba, tak?
Tak, sto, no,
sto dwa.
Eh, allora siamo centodue chilometri da Varsavia, allora loro venivano da Varsavia spesso qui a Brzeziny.
sto, sto dwa. W dwudziestym szóstym roku ona skończyła między innymi dwa fakultety i była, zaczęła być nauczycielką w szkole prywatnej gimnazjum, nie w Warszawie.
Tutaj? W Warszawie.
I z, w dwudziestym szóstym roku życia zachorowała na gruźlicę kości.
Eh, allora lei eh, era insegnante anche a scuola elementare, ma poi eh, avendo ventisei anni a lei viene una malattia, eh, tubercolosi, tubercolosi delle ossa.
Bardzo kochała młodzież, z którą współpracowała. Przez siedemnaście lat w wyniku choroby leżała sparaliżowana.
Eh, diciassette anni era nel letto con paralisi, così era malattia grave.
I w, po, w czasie wojny to było najbardziej wzruszające, że, że w czasie wojny i Powstania Warszawskiego ona była cały czas w Warszawie. I tam, gdzie ją przenosili z kamienicy do kamienicy, nigdy nie spadała bomba.
È la cosa molto interessante, dice che anche durante la seconda eh, guerra mondiale lei abitava sempre a Varsavia quando eh, c'era anche eh, la guerra, ma era bombardamento. E una cosa molto interessante, dove era Barbara Kloss, le bombe non eh, scendevano in quel posto.
Ludzie, młodzież modliła się cały czas o nią, a sekretarz jej ojca, ojciec był dyrektorem szkoły, modlił się przez wstawiennictwo świętej siostry Faustyny. I nagle piętnastego sierpnia czterdziestego piątego roku ona wstała i poszła do kościoła.
W jednym dniu,
Tak, mało tego, jest taka, znamy to od naszej koleżanki, która prowadzi Zofii Szczur, która prowadzi w Polsce Jerycha Różańcowe, że trzy razy mama zemdlała, jak ją zobaczyła stojącą. Więc ona mamę
po
Po
cusiła,
siedemnastu latach wstała
siedemnastu latach.
wstała i poszła do kościoła.
piętnastego sierpnia czterdziestego.
Jednego dnia usłyszała głos po prostu, wstań. Wstała, tak, po siedemnastu latach paraliżu. Tylko należy tutaj dodać, że to jest właśnie jej, tak jak Ela powiedziała, sekretarz jej ojca miał wizję świętej siostry Faustyny, tylko nie wiedział wtedy, że to jest Faustyna, tak, bo widział jakieś zdjęcie, natomiast dopiero później doszukali się, że to jest siostra Faustyna. Miał wizję siostry zakonnej, która, która wyraźnie jakby wskazywała na, na Barbarę Kloss, że ma się za nią modlić. I rzeczywiście po tych kilku latach modlitw przez wstawiennictwo tej siostry Barbara piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po prostu usłyszała głos wstań i wstała. Po siedemnastu latach paraliżu.
Eh, la cosa incredibile, come l'avete saputo eh, anche io in questo momento, Barbara Kloss eh, era in paralisi diciassette anni, ma proprio il papà di Barbara eh, aveva la visione eh, di una santa, ma era quella Santa Faustina Kowalska, ma lui non sapeva e proprio pregava a Santa Faustina eh, per intercessione, perché diceva: questa suora che ho visto, poi ha saputo dopo eh, che è Santa Faustina, ma nel giorno quindici agosto, allora Ferragosto, e Barbara dopo diciassette anni che era in paralisi sente una voce: alzati, e si alzò e cammina. Sua mamma tre volte ha perso il senso, tre volte è caduta per terra vedendo sua figlia che cammina dopo diciassette anni. To niesamowite, że mama tak przeżywa, widząc swoją córkę po siedemnastu latach paraliżu, że chodzi po prostu cud. I co dzieje się dalej z Barbarą?
Do niej przyjeżdża y, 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 ksiądz Sopoćko jako poświadczenie tego cudu, czyli wstawiennictwo ojca y, świętej siostry Faustyny. I w sześćdziesiątym ósmym roku y, ukazuje się książka y, właśnie wydana za czasów komuny, do której nie możemy dotrzeć. Ja nie mogę znaleźć y, tej książki, gdzie, gdzie jest szeroko opisany ten cud, tak?
Ten cud. Właśnie ksiądz Sopoćko, jak słyszeliście, był, przyjeżdża, by potwierdzić cud. Allora eh, confessore, confessore di Santa Faustina, Don Beato, eh, Don Sopoćko, eh, lui proprio è andato a trovare Barbara per confermare eh, miracolo accaduto, ma nel millenovecentosessantotto esce anche un libro che riguarda la vita di Barbara Kloss eh, w sześćdziesiątym ósmym, prawda?
Tak.
A no, non hanno trovato questo libro.
Jeszcze wcześniej, w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, Barbara Kloss poznaje Anatola Kaszczuka, yy, założyciela Legionów Maryi w Polsce, który przybył do Polski z, z, z Kanady, z, potem przez Irlandię. Miał, tak, cudownie uratowanego z Katynia, ale to jest inna, to jest długa historia, mogę już długo opowiadać.
Cudownie uratowany z Katynia.
Natomiast poznaje Anatola Kaszczuka, któremu zostaje polecona jako dusza pokutująca. Maryja powiedziała Kaszczukowi, że ma założyć Legion Maryi w Polsce. Kaszczuk wrócił zza oceanu do Polski i jeden z księży polecił mu Barbarę jako duszę pokutującą, która będzie pokutowała za, za niego, za to dzieło, które ma prowadzić.
Za niego. Za to dzieło, tak? Czyli taki W tyle miała być współpracownikiem duchowym.
Hmm? Mhm. A Anatol Kaszczuk jest właśnie no, znanym już na całym świecie w tej chwili apostołem różańca i e, ojcem wszystkich jerych różańcowych.
A, jest, jest proces beatyfikacji.
Właśnie ma, to też zbierają papiery, ma być cała trójka.
To są sprawy przyszłości jeszcze, natomiast...
No.
Mhm.
Allora, Anatol Kaszczuk, che aveva, diciamo, visioni della Madonna privati, eh, fondatore di Legioni di Maria, eh, proprio eh, saputo eh, che Barbara era una, diciamo, vittima spirituale per lui, perché veramente Kaszczuk, che ancora eh, stiamo aspettando l'inizio del processo di beatificazione, ha, forma, ha fondato tante legioni di Maria del Rosario. Eh, czyli eh, proszę powiedzieć, eh, czy eh, ona odzyskała zdrowie, zaczęła znowu uczyć?
Zaczęła, nie zdążyła w zasadzie, bo, bo w czterdziestym ósmym roku właśnie Kasz, poznała Kaszczuka i on jej zaproponował, i księdza Proszaka, i on jej zaproponował, żeby została katechetką. I ona y, y, zabrała matkę i uczy, y, uczyła chyba pierwszy raz w Białym Kościele. To jest gdzieś koło Krakowa.
Jest Biały Kościół zaraz przed Krakowem, tak, tam
Mhm.
Tak, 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 tam w styczniu.
uczyła. E, zobaczcie, osiemdziesiąty pierwszy, tak ważny ten rok.
Mhm.
E, przecież wiemy,
W styczniu, po, po stanie wojennym.
w stanie
Przed
Przed stanem
wojennym,
mhm.
wojennym.
osiemdziesiąty pierwszy, kiedy Matka Boża ratuje papieża Różańca, prawda?
No tak, w maju, no, ona w styczniu umiera y, y, i jest pochowana tam właśnie w Miłomłynie koło, koło Morąga, bo
Kiedy właśnie tak. Nie wiecie, czy Karol Wojtyła nie poznał jej, nie było jakiegoś spotkania?
Nie, ale znał Anatola Kaszczuka. Anatol Kaszczuk wielokrotnie się spotykał z papieżem, ponieważ jako inicjator właśnie jerych różańcowych, on zorganizował w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku na Jasnej Górze przed przyjazdem Ojca Świętego Jana Pawła drugiego do Polski jeruchy różańcowe, ponieważ wiadomo było, że to ta pierwsza wizyta do ostatniej chwili stała pod dużym znakiem zapytania z racji tego, że komuniści mocno się temu sprzeciwiali, między innymi Moskwa zażądała możliwości cenzurowania kazań, które Ojciec Święty miał wygłosić.
Miał Ojciec Święty mówić.
W związku z tym polski rząd ówczesny się nie zgodził, ponieważ Watykan odmówił, to polski rząd się nie zgodził na wizytę i wtedy Kaszczuk zorganizował tygodniowe jerychy różańcowe na Jasnej Górze, polegające na tym, że przez siedem dni, dzień i noc spora grupa ludzi odmawiała różaniec przed Najświętszym Sakramentem, bo na tym polega Jerycho różańcowe w swojej istocie.
A właśnie. Tak, czyli to jest siedem, proszę powiedzieć, Jerycho, siedem dni, siedem nocy różaniec,
I tak, siedem dni i siedem nocy. Na tym polega
sześć nocy.
a ludzie się wymieniają, prawda?
sześć nocy. Tak, wymieniają się grupami.
Wymieniamy się i mieliśmy już, to też dzięki Barbarze, bo, bo Jerycho odkryło nam Barbarę, bo ja poznałam wtedy Michała I y, y, proszę sobie wyobrazić, że nie ma problemu. Jericho było w pierwszych Brzezinach, teraz będzie u księdza dziekana, za dwa lata będzie tu przyjeżdża y, osoba z diecezji zamojsko-lubaczowskiej, Zosia Szczur, która od lat prowadzi Jericho.
Zaproście mnie, przyjadę do was.
Hmm.
Czuwamy. W klasztorze byliśmy, nie ma, nie ma minuty, Jezus nie jest sam.
Zaczynamy w maju. Zaczynamy w maju.
Proszę mi wierzyć.
Bardzo się cieszę.
Czy należałoby podkreślić jeszcze jedną, jeszcze jedną rzecz, żeby już przejść do konkluzji niejako.
Bo,
Dlaczego myślę, że to jest takie ważne? Ponieważ ich centralnym przesłaniem, oprócz różańca, jest propagowanie pierwszych nabożeństw pierwszych sobot miesiąca.
bo, to byli,
No tak bardzo ważne, tak?
Hmm.
bo to byli pierwsi właśnie.
I to właśnie Barbara Kloss i Anatol Kaszczuk to byli, to byli ludzie, którzy zwrócili szczególną uwagę jako pierwsi na to, że centralnym przesłaniem Fatimy jest wynagradzanie niepokalanemu sercu Maryi.
Barbara też.
I to właśnie jest istota myśli różańcowych, to właśnie jest istota całego mistycyzmu, mistycyzmu Barbary Kloss, która, no jak tutaj widać, jest bardzo silnie powiązana z Fatimą. Tak jak powiedziałem, sam Kaszczuk mówił, że jest to nieodkryty skarb duchowości maryjnej, myśli różańcowej. Mhm.
Odkrywamy dzisiaj. I będziemy na naszym portalu próbować wam przedstawić te myśli.
I właśnie naszą misją jest odkrywanie.
Będę próbował w naszych katechezach cotygodniowych, cotygodniowych o siedemnastej.
Tak, to dla nas to ważne.
Już zapraszam. Przypominam, że na portalu padrejarek kropka p l o siedemnastej każdej soboty jest katecheza. Będę starał się każdą z tych myśli może przybliżyć. Będziemy mówić o Barbarze Kloss. Proszę też i młodzieży przekazać nasz portal. Niech młodzi ludzie też się dowiedzą, bo przecież Brzeziny muszą wiedzieć.
Hmm.
I módlmy się o rychłą beatyfikację Barbary Kloss.
Właśnie chciałbym jeszcze tylko jedną rzecz dodać, że dopóki my się o tym nie dowiedzieliśmy, w Brzezinach nikt nie wiedział, że tu urodziła się Barbara Kloss.
Anatola Kaszczuka, tak. Właśnie.
Szukaliśmy w geodezji w
Właśnie.
Nie było, nie było osoby, ale ja powiem, jak to się stało.
ogóle.
Ja w pewnym momencie w swoim życiu dostałem takie powołanie, że zacząłem modlić się bez przerwy na różańcu.
To dzięki Michałowi.
I po kilku miesiącach tej modlitwy Matka Boża po prostu nakierowała mnie na Barbarę Kloss. Znalazłem fragment myśli różańcowych w internecie. Przypadkowo dowiedziałem się, że jest to, powiedzmy, autorstwa Barbary Kloss. Zacząłem szukać. I nagle okazało się, że urodziła się w tysiąc dziewięćset drugim roku w Brzezinach. I patrzyłem na to i mówię, przecież ja siedzę w Brzezinach w tym momencie.
Właśnie.
Tak?
A więc, moi drodzy, przetłumaczę na język włoski. Więc, allora Barbara Kloss muore nel millenovecentottantuno, un anno molto importante. Sappiamo anche l'anno quanto la Madonna salva Giovanni Paolo secondo in piazza San Pietro, ma certamente eh, nessuno, come dicevo, era in segreto, sapeva di lei, eh, ma loro eh, mi hanno eh, raccontato che neanche a Brzeziny, qui in questa città, non sapeva nessuno che vissuta Barbara Kloss, ma Anatol eh, Kaszczuk, eh, quello che organizza Jericho di preghiera del Rosario, eh, Conosceva bene anche Giovanni Paolo secondo. Per quello, quando nel millenovecentosettantanove Giovanni Paolo è venuto a Częstochowa, prima dell'incontro mondiale di gioventù nel settantanove, Kaszczuk preparato a Częstochowa Jericho del Rosario. Jericho, eh, Jericho del Rosario, eh, sono sette giorni, giorno e notte, che si dice Rosario. Ma la cosa molto importante, per quello sicuramente Kaszczuk poteva anche parlare a Giovanni Paolo secondo di Barbara Kloss. Allora, eh, molto importante, ma lui come direttore della scuola dice: io non sapevo niente che nel millenovecentodue è nata qui quella mistica, che i eh, messaggi, eh, quelli che diciamo ha detto lei, la Madonna, sono scritti nel libro. Noi ricorderemo, io vi posso eh, promettere che ricorderò eh, questi messaggi che sono stampati, la Madonna che parla del Rosario, quanto è importante perché è legato con Fatima. Rosario eh, è veramente, come lui dice, eh, lui eh, diciamo è molto impegnato di organizzare Jericho, di preghiera del Rosario, anche lei, ma disse che da, da anni dice tanto Rosario, ma proprio un giorno in internet trova nome di Barbara e poi ricerca e dice: nata qui e io sono qui. Allora una cosa molto importante, guardate come disegno di Dio. Więc wytłumaczyłem o tym, gdzie nie, nie zmarła, zmarła gdzie, gdzie zmarła?
W Miłomłynie, to, to w Szymonowie. W ogóle to w szpitalu, na, tak, w Morągu, w, w Morągu w szpitalu, a leży w Miłomłynie na cmentarzu.
Na Mazurach, w Szymonowie. A Miło?
Miłomłyn.
Miłomłyn. Na cmentarzu, na Mazurach jest grób Barbary Kloss. Allora, eh, dove abbiamo eh, i laghi a Mazury, eh, c'è eh, proprio eh, Miłomłyn, eh, un paese dove eh, nel cimitero è seppellito il corpo di Barbara Kloss.
To była bardzo wykształcona na tamte czasy osoba, a bardzo dużo pokory, skromności w niej było.
Aveva, lei eh, ha finito tante scuole, ma era, eh, sì, eh, tante scuole, insegnava, ma eh, era molto persona umile.
No miała dwa fakultety jeszcze konserwatorium.
È quello che fa Rosario. Módlmy się o beatyfikację. Rozpoczyna się proces, prawdopodobnie. Zbierane są
Zbieranie
Mhm. Informacyjne.
informacje w diecezji jakiej?
ełckiej. Z tego co wiemy, to ełckiej, tak.
Diecezja ełcka. Dlatego proszę, gdyby ktoś coś wiedział, możecie też kontaktować się przez nasz portal padrejarek kropka p l. No my potem będziemy w kontakcie razem, więc módlmy się o beatyfikację. Allora, in, sta iniziando il processo di eh, informazioni su eh, lei, su Barbara Kloss, per causa di beatificazione tutto nella diocesi di Ełk.
Eh, Ełk, w Ełku, Ełk, diocesi Ełk, eh, se qualcuno sa qualcosa ancora può scrivere sul nostro portale, perché siamo nel, nel eh, legame con loro, eh, ci informeremo.
A Wełckiej, tak, ma ponoć zbiera.
Bardzo dziękuję.
Zapłać, wszelkie
Dziękujemy również
Jakieś jedno przesłanie, takie to, co wam przychodzi od e, Barbary Kloss.
dobro.
Po jednym. Pani.
Znaczy dla, to, co Maria powiedziała do Barbary Kloss. Cała jestem w różańcu. Tam mnie szukajcie, tam mnie znajdziecie.
Tam mnie znajdziecie.
To jest takie mocne, bardzo, bo
To jest najbardziej znane, to są najbardziej znane słowa z myśli różańcowych. One krążą po internecie, w różnych memach katolickich, natomiast nikt nie wie, w jakich okolicznościach i do kogo zostały wypowiedziane. A te słowa właśnie wypowiedziała Matka Boża do Barbary Kloss. Jestem cała w różańcu, tam mnie szukajcie, tam mnie znajdziecie.
A więc, allora, carissimi, come io ho chiesto, dite almeno un messaggio, qualcosa di questa eh, Barbara mistica, Barbara Kloss. Ma loro dicono, nell'internet gira questa frase, sono tutta in rosario, di là mi trovere, cercherete e mi troverete. Ma nessuno sapeva che quello scritto Barbara Kloss, dopo che ha sentito dentro di lei quello che gli parlava la Madre Celeste. Bardzo dziękuję i będziemy właśnie w kontakcie.
Bóg zapłać, Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Grazie. Allora, eh, Dio vi benedica.